Siemacie ludzie. Opowiem wam taką historyjkę <laughs> z dzisiejszej nocy. Jest po prostu dla mnie taki dowcip, że coś pięknego, nie? Ale słuchaj, o co chodzi, bracie. Mój brat Nikolas, Mikołaj, Rosja, Ukraina, jak się okazuje, gdzieś takie te klimaty, bo nawet zaciąga w taki sposób, jak się człowiek wsłucha trochę. Ale słuchaj. <laughs> Wchodzę do snu i generalnie robię to z rzeczywistości, nie? Patrzę sobie na dłoń, a tam, <laughs> bo już widzę już dowcip, nie? Pierwszy dowcip, małe Nikolaski zamiast palców tutaj, nie? Nikolasek, wiesz, na każdym palcu, <laughs> w kapturze taki, wiesz, słowiański typ. <laughs> Mówię, ale ja, ten to ma poczucie humoru, skurczybyk, nie? <clears throat> Od razu się, wiesz, od razu się widzimy właściwie, bo po prostu się zacząłem śmiać już tak, że nawet tym śmiechem chyba go, wiesz, zaraziłem trochę. I słuchaj, wpadamy na pomysł, że może byśmy zjedli bigosik jakiś, nie? Bigosu nam się po prostu zachciało. Mówię, tu jest taka fajna knajpka. Mówię, tu jest jak w domu normalnie, masz bigosik elegancki, ale taki bigos, że po prostu mistrzostwo świata, nie naprawdę. Nie jakiś z kapusty wykręcanej, cedzonej, tylko naprawdę kwasik, no zajebisty kurde bigos, nie? Mówi, kolorek, grzybek, wszystko jest, nie? No i idziemy do tej knajpki po prostu, nie? I mniej więcej w połowie drogi stoi taka grupka typów takich, jakby to określić. To są takie typy, wiesz, pokroju bo ty, masz jakiś problem? <laughs> Rozumiesz, tego typu goście, nie? Stoi taka grupka, ich może z 4 osoby chyba były. Mówię, Nikolas patrzy na mnie i tak <laughs> zaczyna się podśmiechiwać, nie? Aha, coraz bliżej bigos, nie? Nie zrozumiałem, o co mu chodzi, <clears throat> ale mówi, dobra, Marcin, Smoku, mówi do mnie, bo on mówi po ksywce. Poczekaj chwilę, mówi, patrz, patrz na to, bo chciałem ci w ogóle coś pokazać, nie? I stanęliśmy tak jakby koło cmentarza. I on wyciąga taki pilot, nie? Pilocik taki cieniutki, trochę mniejszy od telefonu komórkowego. I mówi, Marcin, zobacz, mówi, to jest nowa technologia. Chciałem ci ją po prostu przedstawić, nie? Mówi, zobacz sobie, weź, chcesz, to się możesz pobawić moment, nie? Mówi, normalnie, no technologia. Nowa technologia, która sprawia, że możesz normalnie latać, <clears throat> nawet jak jesteś grubą świnią i problem masz, żeby się oderwać, to możesz normalnie tutaj latać, nie? Dostajesz pilot do ręki, jak on jest włączony, przechodzi przez ciebie pewnego rodzaju jakby taki prąd, czy coś w tym stylu, takie wytwarza się pole. Nie rozumiem tego dokładnie, nie?
I po prostu bierzesz go do ręki tylko i to wystarczy. I za pomocą mózgu sterujesz. Możesz latać, możesz skakać wysoko. Robisz po prostu co chcesz i bawisz się, nie? Mówię, ja pierdzielę, daj mi to po prostu koniecznie teraz do ręki, ja muszę to sprawdzić, nie? Ja podekscytowany, mimo że latanie nie robi na mnie żadnego już jakiegoś takiego szczególnego wrażenia. Bo generalnie latanie jest takim moim pływaniem trochę, nie? Jak ludzie lubią pływać, to ja lubię latać. I biorę ten pilot do ręki po prostu, wiesz, wznoszę się gdzieś tam wyżej, latam sobie, patrzę, no mówię, fajnie, rzeczywiście działa. Wystarczy, że pomyślę, nie? Mogę zapikować na dół, wiesz, z prędkością po prostu ostrą, nie? No jest fajnie, jest fajnie, fajna zabawka, mówię. I wiesz, i patrzę z góry, a ta grupka podchodzi do Nikolasa, nie? Podchodzą do niego i mówię, coś tam się zaczyna jakoś, mówię tak. A Nikolas uśmiechnięty, bo to jest w ogóle, <laughs> no naprawdę się dzisiaj przekonałem, jaki to jest człowiek, nie? I wiesz, i schodzę na dół, nie? Schodzę na dół, a oni coś do niego, że coś, po co mu to pokazujesz, coś, jakieś takie, wiesz, coś, coś. I co on będzie z tego, miał, nie? Jakieś zaczepki po prostu, ewidentnie zaczepki, nie? Mniej nieistotne. Schodzę na dół, a Nikolas mówi do mnie tak. Mówi: Marcin, kurwa, miał być bigos. Mieliśmy iść na bigos. A tu same głąby. Nie najem się. <laughs> Kurwa. Po prostu mnie to zabiło, nie? Aż się, kurwa, wycknąłem, po prostu musiałem wstać i się wysikać, pośmiać chwilę, bo to jest nieprawdopodobne, nie? Jaki to jest gość. Same głąby.